Jesteśmy w tej chwili w Fijewie, koło Lubawy, w Centrum Hullo, gdzie nauka łączy się z rozrywką, ze sportem i z terapią. Jest to miejsce, które jest dedykowane w głównej mierze dzieciom i młodzieży, zarówno zdrowej, ale także takiej, która ma jakieś deficyty niepełnosprawności, bo to miejsce zostało stworzone właśnie z myślą o tych osobach, o tych dzieciach i oczywiście w celu takim, żeby je nie tylko uzdrowić, ale również zintegrować ze społeczeństwem.
Jest duże zainteresowanie Centrum Hullo, zarówno w strefie rekreacyjnej, edukacyjnej, rehabilitacyjnej, sportowej. Odwiedza nas bardzo dużo grup i szkolnych, i przedszkolnych, i sportowych, obozów sportowych, sportowców. Codziennie jest praktycznie całe obłożenie. Prowadzimy również terapię, dzieci uczęszczają codziennie. Mamy terapeutów, którzy też wspierają nas swoją wiedzą. Cały czas się rozwijamy, idziemy z biegiem czasu, wprowadzamy co rusz to nowe czy warsztaty, czy technologie do naszej oferty. W dłuższej perspektywie ja bym sobie wymarzył może jeszcze jedno piętro, żeby mieć jeszcze więcej miejsca na tą naszą całą działalność, na te wszystkie warsztaty, które prowadzimy, ponieważ już troszeczkę się nie mieścimy w tej obecnej bryle. No i oczywiście basen.
To centrum nie powstałoby nigdy, gdyby nie wsparcie zewnętrzne ze środków unijnych. Był to program operacyjny Polska Wschodnia i zrealizowaliśmy dzięki temu programowi dwa projekty w tym miejscu i ta infrastruktura dzięki temu stała się jakby całkowicie komplementarna i taka pełna.
Projekt finansowany z Funduszy Europejskich dla Polski Wschodniej.